Cześć! Jeśli chcecie dowiedzieć się, w jaki sposób zachęcić dziecko do przebywania w przyrodzie, to serdecznie zapraszam do oglądania. Tak jak już kiedyś Wam wspominałam, dzieci, jeżeli przebywają na dworze czy są na spacerze, wtedy mają bardzo dużo kreatywnych pomysłów. Aby zachęcić je do przebywania w takiej przyrodzie, ważne jest to, żeby wejść w świat dziecka i w to, co ono na takim dworze, w lesie czy na podwórku y, tworzy, czym się zajmuje i y, zobaczyć, gdzie takie dziecko na takim dworze najczęściej przebywa. Pamiętaj, pozwolić dziecku na kreatywność. Oczywiście nie mówimy tu o łamaniu gałęzi czy y, zaśmiecaniu lasu, ale pozwól mu skakać do dołu, biegać przez strumyk. Niech wspólne wyjścia kojarzą się dzieciom z czymś miłym. Może zrobicie sobie razem piknik albo zorganizujecie jakiś konkurs. Niech to będzie czas, kiedy dziecko będzie się dobrze czuło z tobą i nie będzie się czuło przemęczane albo zmuszane do robienia jakichś rzeczy. Należy też pamiętać, że mówienie o przyrodzie i, i przekazywanie teorii zostawiamy na drugi etap zachęcania dziecka do tego, żeby w przyrodzie przebywało. Zostawmy sobie to na potem. Jeżeli dziecko polubi przebywanie na dworze, dopiero wtedy możemy mu przedstawiać naszą wiedzę na różne tematy związane z przyrodą. Niech przebywanie na dworze będzie dla dziecka jakimś wyzwaniem. Możemy wyznaczyć mu jakieś zadanie, aby je wykonał. Wtedy też jest to zachęcające do tego, żeby bardziej przebywał w tej przyrodzie. Nie zapominajmy o tym, że przyroda daje nam mnóstwo możliwości na to, żeby takie zadania dzieciom wyznaczać. Ważne jest, żeby to zadanie nie było za trudne dla dziecka, takie trzeba wyznaczyć, które wiemy, że na pewno będzie w stanie wykonać. Kiedy osiągniecie te wszystkie etapy, że dziecko będzie chciało być z wami w relacji, pokaże wam swoje ulubione miejsce, będzie kreatywne i będzie chciało wychodzić na ten dwór, wtedy możecie przechodzić do y, przekazywania wiedzy na różne tematy. Zapytacie, a co z dzieckiem, które chce siedzieć przed komputerem i nie chce wyjść na dwór? W takim przypadku najważniejsze jest to, żeby próbować rozmawiać z nim o tym, żeby może samo coś wymyśliło, dać mu wybór albo jakąś szansę i pokazać plusy tego, w jaki sposób jakąś fajną grę komputerową można zastąpić grą na dworze. Jeżeli mamy dziecko czy wychowanka, który nie chce wychodzić na dwór, to ważne jest to, aby zapewnić mu środowisko, w którym będzie chciał przebywać. Bo jeżeli będziemy się starali namawiać dziecko do tego, żeby wychodziło z nami na spacer czy na dwór, no możemy spotkać się ze ścianą, ponieważ tak, dla takiego dziecka to może nie być atrakcyjne, ale jeżeli zapewnimy mu kolegów albo wyjdziemy razem ze znajomymi i z, i z ich dziećmi na dwór, to na pewno będzie większą motywacją do tego, żeby na taki dwór wyjść.
Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przyda Wam się ta wiedza. Jeśli macie jakieś pytania, zostawiajcie je w komentarzach. Dziękuję i do zobaczenia.